Nigdy nie przypuszczałam, że moja historia może tak się potoczyć. Cześć, mam na imię Sylwia, mam 35 lat. Od 10 lat jestem mężatką, choć tak naprawdę razem z moim mężem mieszkałam tylko przez 3 lata. Te 3 lata były najpiękniejszymi chwilami mojego życia, bo do tej pory czułam się bardzo samotna. Jestem jedynaczką, nie mam rodzeństwa, a jedyną osobą, na której mogłam polegać, był mój tata, człowiek, który wychował mnie samotnie, robiąc wszystko, bym mogła mieć lepsze życie. Kochałam go ponad wszystko, bo nie miałam nikogo innego. Pierwszy rok po ślubie spędziliśmy w wynajmowanym mieszkaniu w niewielkim miasteczku pod Wrocławiem, blisko mojego taty. Mój mąż, Paweł, od zawsze miał dobre relacje z tatą. Kiedy cokolwiek się działo, to właśnie on stawał w jego obronie i pomagał mu, bo jego rodzice już nie żyli i traktował mojego ojca jak własnego tatę. Po tym roku Paweł zaczął załatwiać formalności związane z wyjazdem za granicę. Chciał, żebyśmy wyjechali do Niemiec i tam się osiedlili. Miał stabilną sytuację finansową i wszystko szło dobrze. Wyjechaliśmy i spędziliśmy tam 2 lata. Byliśmy szczęśliwi, często wychodziliśmy, zwiedzaliśmy, korzystaliśmy z życia. Wtedy wydawało mi się, że nic nie jest w stanie zniszczyć naszego związku. Aż do dnia, kiedy odkryłam, że Paweł pisze do innej kobiety, wyznając jej miłość i mówiąc, że chce się z nią ożenić. To był cios prosto w serce. Byłam załamana, ale nie chciałam od razu kończyć wszystkiego, rozmawialiśmy o tym szczerze, a ja mówiłam, że nie mogę zaakceptować takiej sytuacji. Paweł tłumaczył, że to ma być tylko ślub dla interesu, żeby rozwijać swój biznes. Odmówiłam i powiedziałam jasno, że jeśli to zrobi, nie zostanę z nim ani chwili dłużej i wrócę do Polski. Po wielu kłótniach i próbach ratowania naszego małżeństwa, podjęłam decyzję o powrocie. Zarezerwowałam pierwszy możliwy lot do Wrocławia i wróciłam do ojca. Mimo to tata nie chciał słyszeć o rozwodzie, ciągle dzwonił do Pawła i próbował go przekonać, byśmy zostali razem. Czułam się rozdarta, to on powinien stanąć po mojej stronie, a nie usprawiedliwiać jego decyzję. Jednak on powtarzał, że trzeba być rozsądnym i że to wszystko dla naszego dobra. Mimo mojego bólu i rozczarowania próbowałam się otrząsnąć. Tata był przy mnie, choć widziałam, że też cierpi. Czekałam, aż Paweł wróci do mnie i wyjaśni wszystko, ale to się nie stało. Po roku od mojego powrotu kontakt się urwał, przestał dzwonić, przestał nawet wspierać finansowo. Mój tata zaczął szukać informacji, aż w końcu dowiedział się, że Paweł ożenił się z tą kobietą i spodziewają się dziecka. To był dla mnie kolejny cios. Byłam załamana, czułam się zdradzona i samotna. Przez długi czas nie potrafiłam normalnie funkcjonować. Siedziałam zamknięta w pokoju, nie jadłam, nie rozmawiałam z nikim. Mimo to starałam się znaleźć w sobie siłę, żeby zacząć żyć na nowo, by znów pokochać siebie i zaufać komuś innemu.
Tata był zdruzgotany, czuł się winny i próbowałam go przekonać, że nie ma za co się obwiniać. Wtedy zaczęłam dostrzegać, że ojciec jest coraz bardziej przygnębiony i ma zły nastrój. Zawsze byliśmy sobie bliscy, jak przyjaciele, więc zaczęłam z nim rozmawiać, by go pocieszyć. Mówiłam mu, że wszystko się ułoży, że miłość jeszcze wróci, a on powinien mieć nadzieję. Tata powtarzał, że żyje tylko dla mnie, bo moja mama zmarła dawno temu i że nie zamierza się już ożenić, tylko chce mnie uszczęśliwić. Po jakimś czasie zaczęłam wychodzić z domu, zapisałam się na siłownię, powoli wracałam do siebie. Czułam się jak młoda dziewczyna, która dopiero zaczyna życie. Mieszkałam z ojcem, który był dla mnie wsparciem, a ja czułam, że mogę znowu oddychać. Pewnego dnia, gdy chciałam zadzwonić do przyjaciółek, zabrakło mi środków na telefon, więc poprosiłam tatę, żeby dał mi swój telefon. Odebrałam połączenie, a on podał mi komórkę z lekkim uśmiechem. Znudziło mnie czekanie, więc zaczęłam przeglądać telefon taty, żeby zabić czas. Zauważyłam, że często wchodzi na strony, które do tej pory były dla mnie tajemnicą. Zobaczyłam, że ogląda filmy, które mnie zaskoczyły i wywołały dziwne uczucia. Z jednej strony byłam zdenerwowana, z drugiej ciekawa. Położyłam telefon na miejsce, nie mówiąc mu o tym. Jednak w mojej głowie zaczęła się rodzić niepokojąca myśl. Życie potrafi zaskakiwać w najmniej spodziewanych momentach. Oto jak moja codzienność zaczęła się zmieniać na moich oczach. Po tamtym dniu, kiedy przypadkowo zajrzałam do telefonu taty, coś we mnie pękło. Zaciekawienie mieszało się z niepokojem, a ja zaczęłam coraz częściej zastanawiać się, co tak naprawdę dzieje się z moim ojcem i jego życiem prywatnym. Mimo że zawsze był dla mnie oparciem i przyjacielem, nagle zaczął wydawać się kimś zupełnie innym, tajemniczym i niedostępnym. Czułam, że muszę z nim porozmawiać, ale jednocześnie bałam się, co mogłoby wyniknąć z takiej rozmowy. Dzień później, podczas wspólnego obiadu w naszym małym, rodzinnym mieszkaniu w Świdnicy, spróbowałam delikatnie zacząć tę rozmowę. Tata siedział naprzeciwko mnie, jak zwykle w swoim ulubionym swetrze i spodniach dresowych, z delikatnym uśmiechem, który jednak tego dnia wydawał się nieco wymuszony. Poprosiłam go, by powiedział mi, czy wszystko u niego w porządku, bo miałam wrażenie, że coś ukrywa. On spojrzał na mnie z lekkim zawahaniem, ale w końcu otworzył się i zaczął opowiadać. Okazało się, że po wielu latach samotności, od kiedy zmarła moja mama, zaczął szukać w internecie rzeczy, które dawały mu ulgę i chwilową ucieczkę od codziennych trosk. Mówił, że takie filmy pomagają mu zapomnieć o samotności i bólu, o tym, że jego jedyna córka przeżywa trudne chwile po rozstaniu z mężem. Słuchałam go uważnie, starając się zrozumieć, ale jednocześnie czułam, jak coś w naszej relacji zaczyna się zmieniać.
Nie potrafiłam powstrzymać się od zadawania pytań, czy to nie jest dla niego niebezpieczne, czy nie zamierza czegoś zmienić w swoim życiu. Tata odpowiedział, że nie szuka niczego więcej, że kocha mnie ponad wszystko i że to tylko chwilowa ucieczka. Te słowa nie do końca mnie uspokoiły, bo w mojej głowie zaczęły kiełkować kolejne pytania i wątpliwości. Wieczorem, gdy tata już spał, nie mogłam zasnąć. W głowie miałam rozmaite scenariusze, a uczucie niepokoju wręcz mnie przytłaczało. Przypomniałam sobie, jak wiele dla mnie zrobił i jak bardzo się poświęcił. Wiedziałam, że nasze życie nigdy nie będzie już takie samo, ale nie chciałam tego przyznać nawet przed sobą. Zaczęłam zastanawiać się, czy nie powinnam dać mu więcej przestrzeni i zrozumienia, czy może powinnam poprosić go o profesjonalną pomoc. Kiedy następnego dnia tata wyszedł do sklepu, postanowiłam przejrzeć telefon jeszcze raz, tym razem nie z ciekawości, a z potrzeby zrozumienia. Znalazłam tam nie tylko te filmy, ale też wiadomości od ludzi, którzy dzielili się podobnymi doświadczeniami. Poczułam, że to coś więcej niż tylko chwilowy problem. A wtedy wydarzyło się coś, czego zupełnie się nie spodziewałam. Na ekranie telefonu pojawiła się wiadomość, która zmroziła mi krew w żyłach. Musimy porozmawiać. To ważne. Nie mogę dłużej tego ukrywać, napisał ktoś, kogo znałam, ale nie spodziewałam się, że odezwie się właśnie teraz. W jednej chwili wszystko nabrało nowego wymiaru, a ja poczułam, że nasza historia dopiero się zaczyna. Co mogło kryć się za tymi słowami? Czy tata skrywał przede mną coś, co zmieni wszystko? Nie miałam pojęcia, ale byłam gotowa, by odkryć prawdę. Nigdy nie sądziłam, że wiadomość na ekranie telefonu taty zmieni bieg mojego życia tak gwałtownie. Zanim zdążyłam ochłonąć po tym, co zobaczyłam, serce biło mi jak oszalałe. Wiadomość była krótka, ale pełna napięcia, musimy porozmawiać. To ważne. Nie mogę dłużej tego ukrywać. Od razu pomyślałam o osobie, której nie spodziewałam się zobaczyć na liście kontaktów taty. To była kobieta, którą znałam z czasów mojego dzieciństwa, dawna sąsiadka, pani Helena, która mieszkała kilka domów dalej w mojej rodzinnej miejscowości, Świdnicy. Mieliśmy z nią dobre relacje, ale od lat nie mieliśmy ze sobą kontaktu. Zaczęłam zastanawiać się, co mogła chcieć przekazać i dlaczego teraz. Czy to może mieć coś wspólnego z tajemnicami, które tata dotąd przede mną ukrywał? Moja ciekawość mieszała się z lękiem, ale wiedziałam, że muszę się z nią skontaktować, by dowiedzieć się prawdy. Tego samego dnia, gdy tata wyszedł do sklepu, wybrałam numer pani Heleny. Po kilku sygnałach odebrała ciepłym, choć zdziwionym głosem. Przedstawiłam się i zapytałam, dlaczego napisała do mojego taty taką tajemniczą wiadomość. Z początku była niechętna do rozmowy, ale po chwili zaczęła opowiadać o czymś, czego nigdy się nie spodziewałam. Okazało się, że wiele lat temu, zanim urodziłam się ja, mój tata i pani Helena mieli bardzo bliską relację. Byli jak para zakochanych, ale życie potoczyło się inaczej, z różnych powodów ich drogi się rozeszły.
Teraz pani Helena miała zamiar wyjawić coś, co przez lata trzymała dla siebie. Powiedziała, że to może mieć wpływ na moje życie i na to, jak postrzegam mojego tatę. Zanim zdążyłam zadać kolejne pytania, umówiłyśmy się na spotkanie następnego dnia po południu w małej kawiarni na rynku w Świdnicy. Wieczór spędziłam na rozmyślaniach. Wszystko, co dotąd znałam o moim ojcu, nagle zaczęło się chybotać na niepewnych fundamentach. Byłam gotowa na to, że poznam jakieś rodzinne tajemnice, ale nie na to, że mogą one wstrząsnąć całym moim życiem. Czułam mieszankę niepokoju, ekscytacji i strachu przed tym, co może się wydarzyć. Następnego dnia, ubrana w delikatną, jasnoróżową bluzkę i ciemne dżinsy, z lekko rozpuszczonymi włosami i minimalnym makijażem, wyszłam z domu. Tata nie był wtedy obecny, więc mogłam spokojnie wyruszyć na spotkanie. Kawiarnia, do której się udałam, była nieduża, z drewnianymi stolikami i klimatycznym oświetleniem, a w powietrzu unosił się zapach świeżo mielonej kawy i cynamonu. Pani Helena czekała już przy oknie, ubrana w elegancki, kremowy płaszcz i czerwone szpilki, z włosami spiętymi w staranny kok. Jej spojrzenie było pełne powagi, a uśmiech nieco wymuszony. Gdy usiadłam naprzeciwko niej, od razu poczułam, że to spotkanie nie będzie zwykłą rozmową. Zaczęła mówić powoli, ostrożnie dobierając słowa. Opowiedziała historię, która sięgała czasów mojej młodości, a nawet wcześniej o wydarzeniach, które na zawsze zmieniły relacje między nią a moim tatą. Przyznała, że przez lata ukrywała pewne fakty, które mogłyby wyjaśnić wiele spraw, ale bała się ich ujawnić. Teraz jednak nadszedł czas, by prawda wyszła na jaw. Siedziałam tam, słuchając jej słów, które wryły się głęboko w moją pamięć. Każde zdanie budziło we mnie coraz większe emocje od zaskoczenia, przez smutek, aż po niedowierzanie. To, co miało być wyjaśnieniem, stało się początkiem kolejnego, bardziej skomplikowanego rozdziału mojego życia. Nie mogłam się oprzeć wrażeniu, że wszystko, co dotąd znałam o rodzinie, to tylko wierzchołek góry lodowej. Pani Helena spojrzała na mnie z powagą i powiedziała: Sylwio, musisz wiedzieć, że to, co ci opowiem, zmieni wszystko. Ale jesteś na to gotowa? A ja, choć z trudem, skinęłam głową. Bo prawda, choć bolesna, jest zawsze lepsza niż życie w kłamstwie. Nigdy nie zapomnę tamtego popołudnia w kawiarni na rynku w Świdnicy. Było jak wejście do zupełnie innego świata, którego istnienia wcześniej nie podejrzewałam. Pani Helena zaczęła opowiadać historię, która rozgrywała się wiele lat wcześniej, jeszcze zanim się urodziłam. Jej głos był cichy, ale pełen emocji. Mówiła, że tata, wtedy jeszcze młody chłopak, był zaangażowany w coś, o czym nikt z nas nie miał pojęcia. Okazało się, że w tamtych czasach prowadził podwójne życie. Z jednej strony był odpowiedzialnym synem i przyszłym ojcem, a z drugiej tajemniczym mężczyzną, który utrzymywał bliskie kontakty z ludźmi, którzy mieli wpływ na lokalne środowisko. Pani Helena opowiedziała, że sama była w to zamieszana bardziej niż kiedykolwiek przypuszczałam. Ich relacja z tatą była pełna napięć, ale też namiętności.
Byli jak dwa płomyki, które płonęły razem, choć wiedzieli, że ich związek nie może przetrwać. Tata był rozdarty między obowiązkami, a tym, co naprawdę czuł. Mówiła też o wydarzeniach, które doprowadziły do rozstania i dlaczego potem tak długo nie mieli ze sobą kontaktu. Słuchałam uważnie, próbując zrozumieć, jak ta przeszłość wpłynęła na mojego tatę i naszą rodzinę. Pani Helena opowiadała o sekretach, które przez lata były ukrywane, o kłamstwach i o tym, jak każdy z nich próbował układać sobie życie na nowo. Czułam, jak serce zaczyna mi bić szybciej, bo ta opowieść rzucała nowe światło na wiele rzeczy, które wcześniej wydawały mi się jasne. W pewnym momencie pani Helena wyciągnęła z torebki stary list, pożółkły i podniszczony, i podała mi go. To był list od mojego taty, napisany wiele lat temu, w którym wyznawał swoje uczucia i swoje rozterki. Czytałam go z trudem, bo słowa były pełne bólu i tęsknoty, ale też nadziei, której nigdy nie spełnił. Ten list był jak klucz do zrozumienia tajemnicy, która przez całe życie wisiała nad nami jak cień. Po spotkaniu wróciłam do domu z mieszanką uczuć smutek, złość, ale też coś, co trudno było nazwać. Czułam, że moja relacja z tatą musi się zmienić, ale nie wiedziałam jeszcze, jak to zrobić. Pani Helena zakończyła naszą rozmowę słowami, które wciąż dźwięczały mi w uszach. Prawda ma różne oblicza, Sylwio, ale tylko ona uwolni was od tego ciężaru. W tym momencie poczułam, że stoję na rozdrożu. Moje życie, które do tej pory było pełne bólu po rozstaniu z mężem, teraz zyskało nowy wymiar. Tajemnice przeszłości mojego taty otworzyły przede mną drzwi do świata, który nigdy nie powinien był się ujawnić. Teraz musiałam zdecydować, czy chcę wejść w tę nieznaną ścieżkę i jak poradzić sobie z tym, co miało nadejść. Gdy tylko przekroczyłam próg naszego mieszkania, poczułam, że nic już nie będzie takie samo. W powietrzu unosiło się coś niewypowiedzianego, a ja byłam gotowa zmierzyć się z tym, co wcześniej uważałam za niewyobrażalne. To był dopiero początek historii, która miała odmienić moje życie na zawsze. Siedziałam w naszym niewielkim salonie w Świdnicy, a serce waliło mi jak oszalałe. List, który trzymałam w rękach, zdawał się ważyć więcej niż cała moja przeszłość. Słowa taty, pełne bólu i tęsknoty, odbijały się echem w mojej głowie, a ja nie mogłam uwierzyć, że przez te wszystkie lata tak wiele prawdy zostało przede mną ukryte. Czułam, że to, co miało nadejść, zmieni wszystko, co znałam o sobie, o rodzinie i o tym, kim naprawdę jest mój ojciec. Wtem usłyszałam ciche pukanie do drzwi. To był tata. Spojrzałam na niego, a on wydawał się tak samo zagubiony i pełen niepokoju jak ja. Jego twarz była zmęczona, a w oczach malowało się coś, czego nigdy wcześniej nie widziałam, mieszanka strachu i nadziei. Bez słowa usiadł obok mnie i spojrzał na list, który trzymałam w dłoniach. Sylwio, zaczął cicho, wiem, że wiele rzeczy nie powiedziałem ci wcześniej. Bałem się, że zranisz się, a może i mnie. Ale teraz musimy porozmawiać. Wszystko. Przez długi czas milczałam.
Miałam tyle pytań, tyle wątpliwości, ale jednocześnie bałam się usłyszeć odpowiedzi. Tata zaczął opowiadać o swoim życiu sprzed lat, o miłości do pani Heleny, o ich tajemniczym związku, o decyzjach, które musiał podjąć, by chronić naszą rodzinę. Mówił o tym, jak bardzo go to wszystko bolało, jak często czuł się rozdarty między tym, co chciał, a tym, co musiał zrobić. Jego słowa były przejmujące i szczere, a ja czułam, jak z każdym kolejnym zdaniem nasze więzi się zacieśniają. Jednak im więcej mówił, tym bardziej uświadamiałam sobie, że życie mojego taty było pełne trudnych wyborów i sekretów, które ciągnęły się za nami niczym cień. W pewnym momencie tata wyznał coś, co zupełnie mnie zaskoczyło. Powiedział, że przez te wszystkie lata nosił w sercu ciężar, który teraz chciał zdjąć, tajemnicę, której nigdy nie miał odwagi wcześniej wyjawić. Była to prawda, która mogła wszystko zmienić, nie tylko jego życie, ale i moje. Zatrzymał się na chwilę, spojrzał mi głęboko w oczy i powiedział: Sylwio, muszę ci wyznać coś, co może cię zszokować, ale nie chcę już dłużej żyć w kłamstwie. Zanim zdążyłam cokolwiek odpowiedzieć, usłyszałam dźwięk telefonu. Tata spojrzał na ekran i zmarszczył brwi. To był nieznany numer. Po chwili wahania odebrał, a ja czułam, że to, co usłyszy, zaważy na naszej przyszłości. Jego twarz blakła z każdą sekundą rozmowy, a ja wiedziałam, że to nie koniec tej historii. W tamtej chwili poczułam, że życie rzuca mi kolejne wyzwanie, a ja muszę znaleźć w sobie siłę, by stawić mu czoła. Nie mogłam przewidzieć, co się wydarzy, ale wiedziałam, że już nigdy nie wrócę do dawnego świata, który znałam. Wszystko miało się zmienić. Nie mogłam uwierzyć, że to się właśnie dzieje. W jednej chwili życie, które znałam, zaczęło się rozsypywać na kawałki, a ja zostałam sama z tysiącem pytań i niepewności. Po zakończonej rozmowie tata odłożył telefon i spojrzał na mnie z wyraźnym niepokojem. Jego twarz była blada, a dłonie lekko drżały. Powiedział, że to była osoba, która miała informacje, które mogą zmienić wszystko, co do tej pory myślałam o naszej rodzinie. Czułam, jak serce zaczyna mi bić szybciej, a w głowie pojawiły się obrazy i myśli, które trudno było ujarzmić. Przez kilka dni nie mogliśmy przestać rozmawiać o tym, co się wydarzyło. Tata wyznał, że przez lata nosił ciężar tajemnicy, która wpłynęła na jego decyzje i jego życie. Mówił o tym, jak próbował chronić mnie przed bólem i nie chciał, aby pewne sprawy wyszły na jaw. Z jednej strony rozumiałam jego motywy, ale z drugiej czułam się zdradzona, jakby całe moje życie było sztucznie zbudowane na kłamstwie. Zaczęłam zastanawiać się, czy nie powinnam była podjąć innych decyzji, może wtedy uniknęlibyśmy tego wszystkiego, co teraz nas spotkało. Myślałam też o tym, jak mogło wyglądać moje życie, gdyby wszystko potoczyło się inaczej. Czy byłabym szczęśliwsza? Czy nie byłoby tylu łez i rozczarowań? Jednocześnie jednak czułam, że muszę wybaczyć nie tylko tacie, ale i sobie. Że muszę zaakceptować przeszłość, by móc iść dalej. To nie było łatwe, ale wiedziałam, że to jedyna droga do odzyskania spokoju.
W tym czasie zaczęłam bardziej uważnie obserwować tatę. Zauważyłam, że mimo wszystko stara się być dla mnie wsparciem, choć sam jest wyraźnie zmęczony i przytłoczony. Zaczęliśmy spędzać razem więcej czasu, wychodziliśmy na długie spacery po parkach Świdnicy, rozmawialiśmy o wszystkim i o niczym. Te chwile były dla mnie jak balsam na zranioną duszę. Mimo to wciąż czułam, że coś jest nie tak, jakby pod powierzchnią naszej codzienności czaiło się coś, co w każdej chwili może wybuchnąć. I wtedy, pewnego wieczoru, wydarzyło się coś, co zupełnie mnie zaskoczyło. W trakcie rozmowy tata nagle zamilkł, spojrzał na mnie z powagą i powiedział: Sylwio, muszę ci powiedzieć coś, o czym do tej pory nie miałem odwagi. To może wszystko zmienić. W jego oczach widziałam błysk determinacji, ale i strachu. Wiedziałam, że to nie będzie łatwe, ale byłam gotowa usłyszeć prawdę. I wtedy zrozumiałam, że to, co do tej pory znałam pod nazwą Prawda, to tylko wierzchołek góry lodowej, a prawdziwa historia dopiero się zaczynała. Nigdy nie zapomnę tego momentu, kiedy tata spojrzał mi prosto w oczy i wypowiedział słowa, które zmroziły mi krew w żyłach. Sylwio, zaczął cicho, ale stanowczo, muszę ci powiedzieć coś, co zmieni nasze życie na zawsze. To sekret, który nosiłem w sercu przez wiele lat, a teraz wiem, że nie mogę już go dłużej ukrywać. Serce waliło mi jak oszalałe, a jednocześnie czułam, że stoję na krawędzi czegoś, co może mnie pochłonąć. Tata zaczął opowiadać o wydarzeniach, które miały miejsce tuż po śmierci mamy. Okazało się, że wtedy, kiedy myślałam, że wszystko się skończyło, on zaczął żyć podwójnym życiem nie tylko jako troskliwy ojciec, ale też jako mężczyzna zaangażowany w coś, co nigdy nie powinno było wyjść na jaw. Mówił o kobietach, o tajemnicach, o układach, które zbudował, by chronić nas przed światem, który był dla nas zbyt okrutny. Opowiedział o relacji z panią Heleną, o tym, jak ich drogi się rozeszły, ale też o czymś, czego nigdy wcześniej nie słyszałam, o dziecku, które miało się pojawić, a o którym on nigdy mi nie powiedział. Zanim zdążyłam zareagować, tata wyznał, że to dziecko mogłoby być moim przyrodnim rodzeństwem. Ta myśl uderzyła mnie jak piorun. Wszystko, co do tej pory znałam, nagle straciło sens. Czułam się zdradzona, oszukana, a jednocześnie ciekawa i zdezorientowana. Wtedy zadzwonił telefon. Tata spojrzał na wyświetlacz i zmarszczył brwi. To był numer, którego nie znał. Po krótkiej rozmowie odłożył słuchawkę i powiedział, że musimy się spotkać z tą osobą. Miała ona informacje, które pomogą nam zrozumieć całą prawdę. Kilka dni później spotkaliśmy się w małym, ukrytym przed światem miejscu na obrzeżach Wrocławia. Osoba, z którą rozmawialiśmy, była kimś, kogo nigdy się nie spodziewałam spotkać, dawna przyjaciółka mojego taty, która znała wszystkie tajemnice jego przeszłości. Rozmowa była pełna napięcia, ale też wyjaśnień. Dowiedziałam się, że mój tata przez lata nosił ciężar, który ciążył nie tylko jemu, ale i całej naszej rodzinie. Ta prawda była jak bomba, która wybuchła w moim życiu, zmieniając wszystko, co do tej pory uważałam za pewne.
Czułam, że stoję na krawędzi nowego świata, świata pełnego sekretów, bólu, ale też nadziei na to, że mimo wszystko możemy znaleźć drogę do siebie. W tamtym momencie wiedziałam, że ta historia dopiero się zaczyna, a ja muszę być gotowa na wszystko, co przyniesie przyszłość. Spotkanie na obrzeżach Wrocławia było jak wejście do innego wymiaru miejsca, gdzie przeszłość i teraźniejszość splatały się ze sobą w sposób, którego nigdy się nie spodziewałam. Osoba, z którą rozmawialiśmy, miała na imię Marta, dawna przyjaciółka taty, którą znałam tylko z opowieści. Ubrana była w elegancką, granatową sukienkę, a jej spojrzenie było pełne powagi i tajemnicy. Siedziała naprzeciwko nas w małej kawiarni, której okna zasłaniały ciężkie, bordowe zasłony, a na stole stał tylko czajnik z parującą herbatą. Marta zaczęła opowiadać o wydarzeniach sprzed wielu lat, które do tej pory były dla mnie zagadką. Mówiła o układach, które tata miał z różnymi ludźmi, o decyzjach, które podejmował, by chronić rodzinę przed niebezpieczeństwem. Mówiła też o dziecku, które było owocem jego związku z panią Heleną, dziecku, o którym nikt nie wiedział, a które teraz miało się pojawić w moim życiu. Słuchałam z niedowierzaniem, a jednocześnie z rosnącym uczuciem niepokoju. Marta przekazała nam dokumenty i zdjęcia, które potwierdzały jej słowa. Wśród nich był akt urodzenia dziecka, na którym widniało nazwisko mojego taty. To było jak cios prosto w serce. Wszystko, co do tej pory znałam, nagle przestało mieć znaczenie. Tata siedział obok mnie, z twarzą pełną zmęczenia, ale i ulgi, wreszcie mógł zdjąć ten ciężar z serca. Ja natomiast czułam, że staję na rozdrożu. Z jednej strony chciałam poznać to dziecko, z drugiej bałam się, jak ta sytuacja wpłynie na nasze życie. Marta zaproponowała, że pomoże nam nawiązać kontakt z tym dzieckiem, jeśli tylko będziemy gotowi. Powiedziała, że dziecko to dziewczynka, która obecnie mieszka niedaleko Wrocławia i jest już nastolatką. Jej obecność mogła zmienić wszystko, naszą rodzinę, nasze relacje, naszą przyszłość. W drodze powrotnej do domu czułam ciężar tej wiadomości na swoich barkach. Nie wiedziałam, czy jestem gotowa na to, co miało nadejść. Tata był cichy, zamyślony, ale widziałam w jego oczach determinację, by naprawić to, co kiedyś zostało zniszczone. W kolejne dni nasze życie zaczęło nabierać nowego rytmu. Zaczęliśmy przygotowywać się do spotkania z tą dziewczynką, choć w moim sercu wciąż tlił się strach i niepewność. Wiedziałam, że to będzie moment przełomowy, który zadecyduje o naszej przyszłości. A ja, stojąc na progu tego nowego rozdziału, nie mogłam się oprzeć wrażeniu, że wszystko, co się wydarzyło, to dopiero początek znacznie większej, bardziej niebezpiecznej i emocjonalnej historii.
Każdy krok ku spotkaniu z tą tajemniczą dziewczynką był jak wędrówka po cienkim lodzie, pełna napięcia, niepewności i obaw, które wypełniały moje myśli bez względu na to, czym się zajmowałam. Przygotowania do tego spotkania pochłaniały nas całkowicie. Tata zaczął się zmieniać, znużony i zamknięty w sobie mężczyzna, który jeszcze niedawno nosił ciężar tajemnic, teraz emanował dziwną pogodą ducha i determinacją. Mimo wszystko czułam, że w jego oczach kryje się głęboki niepokój, jakby bał się, że ta konfrontacja może otworzyć drzwi do przeszłości, której nie da się już zamknąć. W dniu spotkania wybrałam dla siebie lekką, zwiewną sukienkę w kolorze jasnego błękitu, która podkreślała moje kształty, a jednocześnie dodawała mi pewności siebie. Włosy miałam delikatnie rozpuszczone, a makijaż stonowany, choć podkreślający moje oczy. Chciałam wyglądać naturalnie, ale i atrakcyjnie, jakbym chciała, by mój ojciec zobaczył we mnie nie tylko córkę, ale i kobietę gotową na nowe wyzwania. Spotkaliśmy się w kawiarni w centrum Wrocławia, miejscu pozornie zwyczajnym, ale dla nas przepełnionym emocjami i niewypowiedzianymi słowami. Dziewczynka, która okazała się być nastolatką o imieniu Amelia, była nieco nieśmiała, ale w jej oczach widziałam ciekawość i pragnienie zrozumienia tego, co ją łączy z nami. Każde słowo, które padało podczas naszej rozmowy, było jak iskra zapalająca kolejne emocje od radości przez smutek, aż po gniew i rozczarowanie. To, co miało być początkiem nowej relacji, szybko stało się polem walki z przeszłością i tajemnicami, które przez lata były skrywane. Tata i Amelia zaczęli powoli budować most między sobą, ale ja czułam, że to dopiero początek burzy, która wkrótce miała wybuchnąć. W mojej głowie pojawiły się pytania o przyszłość, o to, jak poradzić sobie z uczuciami, które pojawiły się nieoczekiwanie i czy nasze życie kiedykolwiek wróci do dawnej normalności. W chwilach, gdy myślałam, że sytuacja zaczyna się stabilizować, odkryłam coś, co przewróciło wszystko do góry nogami, wiadomość, która zmieniła bieg wydarzeń i postawiła nas w obliczu całkiem nowego i niebezpiecznego wyzwania. Wtedy zrozumiałam, że ta historia nie kończy się na rodzinnych tajemnicach i nieoczekiwanych spotkaniach, to dopiero początek czegoś o wiele większego, co może na zawsze odmienić nasze życie. Coś, co zmusi nas do stawienia czoła prawdzie, której nigdy nie chcieliśmy poznać. Tamtego wieczoru, kiedy wszystko miało się zdawać klarowne, przyszło coś, co na zawsze zmieniło bieg naszej historii. Otrzymałam wiadomość, krótki, zimny SMS, który brzmiał jak wyrok. Wiem, co robicie. To się musi skończyć. Lepiej się przygotujcie. Serce zamarło mi na moment, a chłód przeszył całe ciało. Wiedziałam, że to nie jest zwykłe ostrzeżenie, lecz groźba, która rzucała cień na wszystko, co dotąd udało nam się odbudować. Tata spojrzał na mnie z niepokojem, a w jego oczach dostrzegłam coś, czego nigdy wcześniej nie widziałam, strach, który był równie głęboki, co moja własna obawa.
To, co miało być początkiem nowego życia, stało się początkiem walki o przetrwanie, o prawdę i o rodzinę. Amelia, choć młoda, pokazała siłę, której się nie spodziewałam. Wspólnie postanowiliśmy stawić czoła temu, co nadchodziło, choć nie wiedzieliśmy, jak trudna i pełna niebezpieczeństw będzie ta droga. Każdy z nas niósł swój bagaż tajemnic i bólu, ale teraz musieliśmy się zjednoczyć, by przetrwać. Wiedziałam, że to, co się wydarzy, zmieni nas na zawsze. Nie mogłam przewidzieć, czy wyjdziemy z tego bez szwanku, ale byłam gotowa walczyć dla siebie, dla taty, dla Amelii. Ta historia, którą dotąd znałam, była jedynie początkiem. Prawdziwe wyzwania dopiero miały nadejść. I choć nie wiem, co przyniesie przyszłość, jedno jest pewne, nic już nie będzie takie samo, a my musimy przygotować się na wszystko, co los nam zgotuje. Bo czasem prawda jest bardziej niebezpieczna niż kłamstwo, a miłość potrafi być największą siłą, która pozwala przetrwać nawet najciemniejsze chwile.